Chłopczyku. No i co? No będziemy musieli cię zlikwidować. Ale spoko, nie? To tam chwila, moment i powinno być git. Chociaż dwa i pół tysiąca życia. Dobra, będzie dobrze. No to co? Chyba to drugie takie śmieszniejsze troszkę, nie?
Ty świnio, zaraz cię załatwię.
Taki kurdupel jak ty chce się ze mną mierzyć? Poczekaj tylko.
trzysta expa dostaliśmy. Ciekawe, czy za tą pierwszą opcję też byśmy dostali. Chyba tak. sześćset H P już, kurde, dostaję taki
Walczysz gorzej niż baba.
skryto, nie?
No i jak, podoba się?
Spoko. Schemat cicha śmierć. Dobra, dostałem tą tabliczkę, już myślałem, że kurde nie wpadła nam. Brzmi jak jednoręka.
Hmm, interesujące.
Stalowy pręt, dwie czarne perły. Inteligencję jeszcze dostaliśmy, zobaczmy. Handel i tworzenie. Nie wiem w sumie. Nie jest to napisane, czy to jest jednoręka, czy dwuręka, ale... Okej.